Tanga tak odległy, a tak bliski. Tango argentyńskie, odległe jak Buenos Aires i tak bliskie, bo w Toruniu się z nim zetknęłam na warsztatach z tanga. Patrząc na potulnie podążającą partnerkę za mężczyzną, widzi się eskalację jej kobiecości w rytmie szybki, szybki, wolny, wolny. W meandrach pół ocho kobiety jest wodzenie wzrokiem za jej nogami, które mistrzowsko suną po parkiecie, partnerując mężczyźnie. Elegancja i napięcie mięśni tworzą obraz pary skazanej na przeżycie chwil, które na długo zapadną w ich pamięci.